Witam Państwa serdecznie. Łukasz Piosik, przegląd prasy regionalnej. Tradycyjnie zaczynamy od regionu pilskiego. Ziemia Pilska, Tygodnika Nowego. Okładka, tragiczny bilans Ksawerego. Pięć ofiar śmiertelnych i kilkadziesiąt rannych, brak prądu, wody i ogrzewania, połamane drzewa, zerwane dachy i wielokilometrowe korki na drogach. To efekt działania orkanu Ksawery. Jednym z regionów, które najmocniej odczuły jego działanie, jest Wielkopolska. Tu największe problemy mieli mieszkańcy powiatu pilskiego i chodzieskiego. Na stronie A trzy pasażerowie uwięzieni w pociągu. Sobotnia podróż pierwszym porannym pociągiem z Poznania o godzinie piątej trzydzieści dwa przez Piłę do Kołobrzegu przypominała marny epizod z komedii absurdu. Pociąg miał nie jechać, a pojechał. Miał dojechać, a nie dojechał. Na cztery i pół godziny utknął w lesie pod Chodzieżą. Kiedy wreszcie dotoczył się do stacji, wystawiono pasażerów za drzwi z informacją, by dalej radzili sobie sami. Kolejny pożar w Hjort Knudsen. dziewięćdziesięciu strażaków walczyło z pożarem Hjort Knudsen w Wysoczce, gmina Wysoka. Spłonęło dziesięć procent zakładu. Straty szacuje się na osiemnaście milionów złotych. Ludzie martwią się oczywiście o stanowiska pracy. A na stronie piątej Pilanie najlepsi w Europie. Pilska firma M P T Mago otrzymała tytuł najlepszego dealera samochodów marki Hyundai w Europie. O ten zaszczytny tytuł walczyły dwa tysiące salonów samochodowych. Ceremonia wręczenia nagród w tym prestiżowym konkursie odbyła się w Barcelonie. Będzie taniej. Aquapark, Wodnik, C S S Tarcza, autobusy M Z K, przedszkole, wywóz śmieci i wiele innych już wkrótce. Za to wszystko możesz zapłacić mniej. Pod warunkiem, że masz co najmniej troje dzieci. Urząd Miasta przygotowuje się do wprowadzenia w życie karty dużej rodziny. W związku z tym drugiego grudnia w Pile odbyła się specjalna konferencja, w której wziął udział minister pracy i polityki społecznej Władysław Kosiniak-Kamysz. Więcej na stronie trzeciej. Strażak z Piły wicemistrzem Polski w pływaniu. dwudziestego dziewiątego listopada bieżącego roku na pływalni Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie odbyły się ósme Mistrzostwa Polski Strażaków w pływaniu. Zawody przeprowadzone zostały równolegle z otwartymi Mistrzostwami Służb Mundurowych M S W Pływalni. Niewątpliwym sukcesem Wielkopolski podczas tych zawodów było zdobycie tytułu wicemistrza Polski przez strażaka z Piły Sebastiana Kołodziejewskiego w konkurencji sto metrów stylem dowolnym. To tyle jeśli chodzi o Ziemię Pilską i Tygodnik Nowy. Przechodzimy do Tygodnika Pilskiego. Cały czas region Piła. Na stronie pierwszej tragedia, fabryka Hjorta w ogniu, załoga walczy o zakład. O tym czytaliśmy już w Tygodniku Nowym. Tutaj na stronie jedenastej dowiemy się więcej na temat tej tragedii.
A na stronie czwartej zabił siostrę. Jej ciało spalił, a prochy wrzucił do Noteci. Sąd skazał go na dwadzieścia pięć lat więzienia. A na stronie piątej urzędnicy zarabiają na nas krocie. Najwięcej i najczęściej za wystawianie różnych zaświadczeń płacimy w Urzędzie Skarbowym. Sporo pieniędzy zostawiamy też w urzędach miejskich, choć zniesiono opłatę za dowód. Przerwy w dostawach prądu i paraliż na drogach. W powiecie pilskim strażacy interweniowali sześćdziesiąt osiem razy. Głównie wyjeżdżali do usuwania zwalonych na drogach drzew. Aktywny mały uniwersytet latający wylądował w ośrodku zamiejscowym Pilskiego U Ł A M. Ponad tysiąc sto dzieci z wiejskich szkół odwiedziło zamiejscowy ośrodek U Ł A M w Pile. Dzieci zamieniły się w studentów, a ci w wykładowców. Przenosimy Safholand do Piły. To nowe miejsca pracy. Safholand działa na polskim rynku od piętnastu lat. Europejska firma produkująca części do samochodów ciężarowych, zajmująca się też ich serwisowaniem, funkcjonowała do tej pory na terenie Trzcianki. Teraz przeniosła się do Piły. I przechodzimy do nowin wągrowieckich, czyli zamykamy temat pilski. Na okładce polecany artykuł Powiat pokonany przez zimę. Ksawery pokonał drogowców. Strona trzecia. Cud, że nikt nie zginął. Silny wiatr oraz gęsta śnieżyca sparaliżowały cały powiat. Od czwartkowego wieczoru do niedzielnego poranka służby drogowe całego powiatu walczyły ze skutkami organu Ksawery, który pustoszył sporą część naszego kraju. Najgorsza sytuacja miała miejsce pod Gołańczą, gdzie na zaśnieżonej drodze wojewódzkiej z Wągrowca do Kcyni utknęło blisko sześćdziesiąt tirów. Bez prądu przez kilka dni pozostawała większość mieszkańców powiatu, co było uciążliwe, zwłaszcza na wsi. Podzielili się częścią siebie. Obchody z okazji Dni Krwiodawstwa zorganizowane w Wągrowcu, które odbyły się w ubiegłą niedzielę, były okazją do uhonorowania najbardziej zaangażowanych dawców krwi. Podczas uroczystości nie szczędzono ciepłych słów pod adresem tych wszystkich, którzy na co dzień bezinteresownie chcą dzielić się częścią siebie. I Irena Santor na rzecz hospicjum, o tym na stronie ósmej, wielką niespodziankę i niejako prezent mikołajkowy przygotował dla uczniów, rodziców, przyjaciół szkoły oraz wszystkich mieszkańców powiatu wągrowieckiego dyrektor zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer jeden w Wągrowcu Jarosław Berendt. W sobotnie popołudnie w sali gimnastycznej zespołu szkół podstawowych numer jeden wystąpiła wielka dama polskiej estrady, znana piosenkarka Irena Santor. Młodzież kontra H I V. We wtorek w sali sesyjnej Starostwa Powiatowego w Wągrowcu zorganizowano konferencję z okazji obchodów Światowego Dnia AIDS, podczas której podsumowano działania dotyczące profilaktyki H I V AIDS w powiecie. Koordynatorem tych działań był szef wągrowieckiego sanepidu, a partnerem Starostwo Powiatowe w Wągrowcu, które między innymi ufundowało nagrody. Więcej na stronie czwartej. Żegnamy Wągrowiec i przechodzimy do Złotowa. Panorama złotowska na początek. Było blisko tragedii. Zerwany dach w szkole, połamane drzewa, wypadki samochodowe, brak prądu, zasypane drogi. Orkan Ksawery nie ominął spokojnego zwykle powiatu złotowskiego. Największy sukces S I L Horyzont. Zaskoczenie przybyłych do Poznańskiej Akademii Nauk na uroczyste podsumowanie konkursu ogłoszonego przez samorząd województwa wielkopolskiego członków stowarzyszenia i zastępcy burmistrza Jerzego Klimczaka było ogromne. Jastrowskie Stowarzyszenie Inicjatyw Lokalnych Horyzont za realizację swojego projektu ocenione zostało najwyżej. Więcej na stronie siódmej.
Jak ocenia swoją pracę burmistrz Krajenki, kiedy znikną światła przed mostem, w jakim terminie wybudowane zostanie rondo, jakie inwestycje czekają na mieszkańców gminy w dwa tysiące czternastym roku, podsumowująca trzeci rok kadencji rozmowa ze Stefanem Kitelą na stronie czwartej. W Okonku będą wybory uzupełniające. Wojewoda Wielkopolski wydał zarządzenie o wyborach uzupełniających do Rady Miejskiej w Okonku. Jest to efekt pozbawienia mandatu radnej Danuty Kasprzyńskiej, uznanej przez sąd lustracyjny winną złożenia niezgodnego z prawdą oświadczenia lustracyjnego. szóstego grudnia w Zespole Szkół Samorządowych numer jeden pojawiła się cała rzesza Mikołajów. Dzieci były przez cały rok grzeczne, więc otrzymały od świętych cukierki. Najbardziej zadowolone ze słodkiego prezentu były maluchy, ale starsi uczniowie także z niecierpliwością oczekiwali wizyty Mikołaja. Tego dnia w szkole było inaczej. I nie chodzi tu o czerwone stroje czy słodycze, ale o atmosferę. O tym pisze Anita Klimek. Za wywóz trzeba zapłacić. Opony, folie, worki po nawozach nie są tak zwanymi śmieciami komunalnymi. Miejski Zakład Usług Komunalnych traktuje je jako odpady przemysłowe. Kierownik Biura Związku Gmin Krajny Andrzej Ruta wyjaśnił, w jaki sposób rolnicy mogą pozbyć się części kłopotliwych odpadów za dodatkową opłatą. Burmistrz wypłaci nagrody pracownikom. trzydzieści sześć i pół tysiąca złotych to kwota, jaką burmistrz Okonka Mieczysław Rapta chce przeznaczyć na roczne nagrody dla swoich pracowników. Strona czternasta i piętnasta, kategoria sport i grad medali na Mistrzostwach Świata. Na odbywających się w Wałczu piątych Mistrzostwach Świata w karate Fudokan podopieczni trenera Mariusza Gawlika zrzeszeni w klubie Satori zdobyli w sumie trzydzieści cztery medale. Tego rekordu zapewne tak szybko się nie pobije. Więcej szczegółów na ten temat na stronie piętnastej. Na koniec przechodzimy do aktualności. Strona piętnasta. Parafianie są oburzeni. Ich proboszcz żądał pieniędzy na żywność przeznaczoną dla najuboższych. Biznes proboszcza, strona piętnasta. Parafianie są oburzeni. Ksiądz proboszcz żądał pieniędzy za dary. Po interwencji dyrektora Banku Żywności proboszcz obiecał pieniądze oddać. Więcej szczegółów na ten temat w artykule na stronie piętnastej. Ksawery zebrał żniwa. Huragan skutecznie spustoszył terytorium całego kraju. Sprawdziliśmy, jakie straty spowodował w naszym powiecie i w gminie Łobżenica. O jedno słowo za dużo. Czy Związek Gmin Krajny, używając słowa dłużnik, mógł naruszyć tajemnicę korespondencji? Strona dwunasta. Polskie prawo chroni prywatność adresata. Treść przesyłki przeznaczona jest tylko dla niego. Czy Związek Gmin Krajny, używając jednego słowa, mógł zatem naruszyć tajemnicę korespondencji? Więcej szczegółów na stronie dwunastej. O tym pisze Tobiasz Buzała. Połączą Złotów ze Świętą. W przyszłym roku pomiędzy Złotowem a Ogrodnictwem ma powstać długo wyczekiwana ścieżka pieszo-rowerowa.
Kolejna podwyżka w marcu. Nie możemy płacić tak wysokiego czynszu, skoro nie mamy wygód. Buntują się mieszkańcy bloku numer siedemdziesiąt siedem, strona dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Najemcy mieszkań komunalnych z bloków numer siedemdziesiąt siedem i siedemdziesiąt osiem przy ulicy Żymierskiego w Jastrowiu w połowie listopada otrzymali pismo z Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej, w którym poinformowano ich o podwyżce czynszu z trzech złotych trzydziestu groszy za metr kwadratowy na cztery osiemdziesiąt pięć. Nowa stawka miała zacząć obowiązywać od bieżącego miesiąca. Tak się jednak nie stało. Bunt, który zrodził się w lokatorach, zaowocował konsultacją z radnym Michałem Ludwisiakiem, który zainterweniował w tej sprawie w Z G M. Strona dwudziesta siódma. Najdroższe centrum Zakrzewa. W dwa tysiące czternastym roku samorząd ma wydać na inwestycje około miliona złotych. To spadek względem sumy tegorocznych inwestycji aż o ponad czterdzieści procent. Te czterdzieści procent to kwota około sześciuset osiemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych. Na przyszłoroczne inwestycje ma się składać osiem pozycji, wśród których najdroższym wydatkiem będzie rewitalizacja centrum Zakrzewa. dziesięć tysięcy dla Szymona. Połączyło ich jedno, bezinteresowna pomoc drugiemu człowiekowi. Gminny Ośrodek Kultury w Lipce pękał w szwach. Wszystko za sprawą koncertu charytatywnego pod tytułem Dzisiaj liczyła się każda osoba. Zebraliśmy się po to, aby pomóc rodzicom Szymona, mówi Justyna Kieszk, pomysłodawca koncertu. W przyszłym roku planowane są tylko trzy sesje Rady Gminy Tarnówka, bo radni mają pracować merytorycznie i nie zajmować się pierdołami. Taki pomysł ma też oczywiście podłoże finansowe. Bardzo ograniczone możliwości. Na przyszły rok w gminie Tarnówka na inwestycje ma być przeznaczona kwota zaledwie czterystu siedemdziesięciu trzech tysięcy złotych. To pokazuje, jak niewielkie są możliwości najmniejszej gminy naszego powiatu. Trochę więcej zaufania. O satysfakcji z pracy, zrozumieniu z samorządowcami i pomysłach na to, by wieść ciekawe i dobre życie z Adamem Pulitem, prezesem Stowarzyszenia Przyjazna Edukacja, rozmawia Mariusz Leszczyński. Przechodzimy do sportu. Mistrz Polski z Sypniewa. Podopieczny Michała Płonki Jan Poczwardowski został tegorocznym amatorem mistrzem Polski. Selekcjoner reprezentacji Polski w Złotowie. Życzę, aby wśród Was znalazł się późniejszy reprezentant Polski. Tymi słowami trener Marcin Dorna podsumował pobyt w naszym mieście. Siatkówka. Piotr i Paweł bez składu. Zaplanowanych na czwartek piątego grudnia czterech spotkań Złotowskiej Ligi Piłki Siatkowej rozegrano tylko trzy. Zdziesiątkowany kontuzjami zespół Piotr i Paweł Złotów oddał walkowerem mecz Atut Finance Dariusza Albina. W pozostałych meczach pewne zwycięstwa odnieśli Strażacy, Stolmix i Pogromcy. Ten ostatni zespół do zwycięstwa poprowadził czołowy zawodnik Michał Krzyżanowski, czarując w charakterystyczny sposób piłkę przed każdą zagrywką. Kolejne mecze już w czwartek dwunastego grudnia od godziny osiemnastej trzydzieści, na co serdecznie zapraszam. Tym zakończymy przegląd prasy regionalnej na dzisiaj. Ja serdecznie dziękuję, zapraszam za tydzień.